Czy ten odcinek wyjdzie? Tego nie wie nikt. Może się uda, choć powiem Wam, że jest wtorek, mam niecałe cztery dni, a ja w tym momencie zaczęłam nagrywać. No a wiecie, że ja z tą sobotą, no musi być sobota. Jadę do szpitala w czwartek rano na tą biopsję, bo jeśli ktoś nie jest tutaj w temacie, to miesiąc temu wykryto u mnie komórki rakowe. Miałam złą cytologię i w czwartek mam robioną biopsję. Mm, dowiedziałam się o tym przed ślubem, co w ogóle było bardzo trudne, bo musiałam gdzieś te problemy zdrowotne i takie trudne myśli zepchnąć trochę na bok, żeby w ogóle jakoś przetrwać. A teraz już działam i ogarniam i właśnie w czwartek, no wiecie, no ogólnie jestem w stresie, jak widzicie, jestem w szlafroku. Nie, nie jest to dla mnie łatwy temat, nie jest to dla mnie łatwe pod żadnym kątem, pod... ale podkreślam oczywiście, badajcie się regularnie, bo ja robię cytologię bardzo regularnie, także bardzo szybko w ogóle wykryłam to wszystko. I dodatkowo dzisiaj mój dwulatek Kaziu, moje dziecko, yy, ma stan podgorączkowy, więc robi się naprawdę grubo. No po prostu rozumiecie, ja tu do szpitala, Cyprian miał w sumie jechać ze mną, żeby jakoś mi tak towarzyszyć, no ale zostanie pewnie z dzieckiem, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to jego przeziębienie tam pójdzie, będzie prosperowało, a, a ja w tym momencie taka zestresowana już wszystkim dookoła, no bo i, i sytuacja rodzinna, i dziecko do tego doszło, to no, idę pod prysznic, kąpię się. Idę się wykąpać, umyć włosy, ogarnąć, potrzebuję tego, to będzie jak takie, wiecie, jak takie po prostu wyczyszczenie też myśli złych, głowy i w ogóle, no potrzebuję tego. A następnie muszę się troszeczkę pakować do Poznania, jutro już jadę. Jako że mam na ósmą rano być w tej poczekalni, mm, na sorze, w izbie przyjęć, to po prostu pomyślałam, że będę spała w Poznaniu, no bo no tak musiałabym wyjechać o jakiejś takiej naprawdę wczesnej godzinie. Dodatkowo jutro też zdejmuję paznokcie, Julka mi szybko zdejmuje paznokcie, no bo też, no wiecie, jakiś pulsometr czy tam na palec coś będzie zakładane, no nie mogę iść w takich paznokciach, <laughs> niezła jazda, co? I będzie też wygodnie, będę mieć krótkie paznokcie, więc jutro jeszcze to załatwię. Plus jeszcze jutro chcę iść na laser, na usuwanie tatuażu, bo nie byłam, nie chciałam przed ślubem tego robić, żeby nie mieć jakichś, no nie wiem, jakichś napuchnięć, ale na twarzy i na szyi nadal ciśniemy i idę usuwać na kolejną sesję usuwania. O, one już są ogólnie wyblakłe w miarę, nie? Jest naprawdę lepiej, nie? No było to w ogóle mocne. Więc jeszcze coś takiego robię jutro, a na ten moment idę już pod ten prysznic, bo nie wytrzymam.
Czekam na to brownie. Yy, ogarnęłam się, ogarnęłam. O Jezu, już jest to brownie. Pikało właśnie. Dobra. To się zdziwiłam, usiadłam, chciałam gadać, a tutaj akurat zrobione. No sama nie wiem. Yy, niech ostygnie, jak ostygnie będę próbować, bo tak miało być. Fajnie, że wykorzystałam banany, które były już takie, wiecie, przejrzałe. I to jest chyba największy plus w tym brownie. Dobra, troszeczkę ostygło, <laughs> powiedzmy. I moi drodzy, mam kawkę, mam to brownie, już tak lekko polizałam i bardzo bananowe.
No totalnie mm, chlebek bananowy, trochę czekoladowy. Hmm, nie wiem. Ja przez to, że tak dużo piekę sama, tak dużo umiem sama, to później jestem tak wybredna do tych przepisów z Thermomixa, no, że czasami mam aż takie, kurczę, dałabym trochę inaczej, nie? Inne proporcje, inną długość w ogóle pieczenia, to ja w ogóle i tak już sobie modyfikuję mega, ale hmm. Ach, no dobre, dogadzam sobie, jem sobie czekoladowe rzeczy. Mm. Mm, mój mąż jest w kuchni i hałasuje. Ale na szybko tylko powiem, że dzisiaj miałam taką cudowną przesyłkę i list i właśnie sobie teraz przeczytam e, takie podziękowania od panny Kokardki, która robiła księgę gości na nasz ślub i tam w takim, w niespodziance wysłała mi jeszcze coś takiego. I w ogóle, Jezu, jak to brownie pasuje te słodkości, bo jest to po prostu księga, gdzie będę mogła zapisywać swoje przepisy na słodkości. Księga słodkości Zuzi. Bardzo dziękuję. Cudowne jak zawsze. Cudowne jak księga gości. <laughs> A teraz zobaczmy Cypriana. E, stwierdziłam, że zrobimy taki kadr.
No weź, bo ja teraz mi spodnie spadają.
Posmakujesz brownie? Co tam pieczesz? Coś drożdżowego?
No.
<laughs> Misiu.
Chcę próbować. Ej, no bo ja ostatnio mm, nigdy nie lubiłem jakoś oliwek, jakoś mocno, nie? Ale na te kalamata, te czarne, nie? To mam taką fazę ostatnio, że już ze wszystkim to jadłem. Wiesz, że na kanapkach, <laughs> na tostach, <laughs> wszędzie to daję. I tak samo z kaparami mam, nie? I po prostu nie mogę.
Ogólnie ludzie cię bardzo lubią ostatnio.
Ciekawe za co.
I taki segment y, ciebie może jest potrzebny.
<laughs> Teraz coś sprawdzimy, czy to jest. Powiedz coś, Rychu.
Mhm. Rychu coś powiedział?
Nic, to nie Wigilia. About. Wygląda nieźle. Jakieś banany. Jakie wziąłeś banany? Te, te, te czy tamte? Te, te, te dojrzałe. Wygląda nieźle. Ale taki mały, bo ja już swoje brownie w życiu zjadłem, wiesz co chodzi. Ale gorące?
Mm, idealne.
Gorące. No właśnie trochę bananowe, no. A ja ostatnio zjadłem tyle chlebka bananowego, że trochę mam już dosyć tych bananów. A to przez to, że Kazik się opuszcza w jedzeniu bananów, nie? Już mamy, mamy już nowe banany, stare banany i bardzo stare banany.
A dlatego ten chlebek bananowy.
A widziałeś, tamte kupiłem trzy dni... Czekaj, w sobotę. I patrz, jeszcze są zielone. Rzadkość. Zazwyczaj to na drugi dzień już są takie jak ten.
Mm, ale wygląda ładnie, co?
Ale dasz takie banany?
A wiesz, co pierwszy raz zrobiłam? Połowę porcji.
Banan wygląda już jak, bardziej jak bakłażan.
Yy, powiem tak, no właśnie dlatego przez to, że mamy tyle tych bananów, bo też Kaziu jadł naprawdę codziennie jednego banana, już teraz tak trochę przestał. No to właśnie te banany wykorzystałam i teraz...
Jednego? Jednego do każdego posiłku.
No wiem, wiem, był bananowy. A jeszcze chciałam wam pokazać, pokażesz do kamery? No ty prezentujesz, ja mówię. Robiłam rogaliki.
Jestem hostessą.
Hostessa Cyprian pokazuje moje rogale. Robiłam rogale drugi raz. O matko, co to było? No wyobraźcie sobie, wkleję foty, jak to mi wypłynęło. Wszystko po prostu było na blaszce, nie? I znowu są puste w środku. Także w rogalach jestem naprawdę średnia. Naprawdę. <laughs> No co to? Kaziu ostatnio lubi statki. <laughs> Taki ma i taki ma, ten z, Maj- z Majorki dostał ode mnie.
Taki będziemy płynąć. Chciałeś mnie do vloga, to masz, no.
No chciałam cię do vloga, chciałam. Dzisiaj środa, jedziemy do Poznania. Już wiecie, przygotowani. O, mój ten, mój kalendarz. Jestem już spakowana, nawet się troszeczkę ogarnęłam, ubrałam. Już wam pokazuję w ogóle taki brązowy outfit i sorki za bałagan w domu. Ej, wczoraj sobie w nocy w ogóle oszalałam chyba z tego stresu. Mam coś takiego, że sobie wczoraj posprzątałam moją e, szafę, witrynkę na słodkości, na torty i tak dalej. No i teraz mam tak ładnie tutaj zrobione i już mogę Wam opisywać. U góry jest e, czekolada, potem są takie dodatki, jakieś takie kwiaty, jadalne kwiaty. Później mamy pastę pistacjową, ciasto kataifi, świeczki, nawet tak widzicie. I w drugim przedziale również bardzo ładnie, u góry worki, później wszystko silikonowe formy i tak dalej. Tu jakiś do mafinek, o tu podkłady. Patrzcie, jak ładnie podkłady sobie ułożyłam. No, spoko. Cukiernicza szafka. Teraz jeszcze na dniach dojdzie mi parę rzeczy cukierniczych i fajnie to wygląda, naprawdę. W ogóle będę robiła sporo tortów. Tort trzy, trzy, cztery nawet jeśli chcę jeszcze zrobić. Halloweenowy, jesienny, na roczek i taki jeszcze jeden basicowy w październiku. Wszystkie w październiku cztery. Wow, wow, wow. Fajnie, już chcę robić tort, już chcę być w domu, <laughs> dopiero jedziemy. No ale ruszmy, ruszmy do Poznania. Mogłabym Wam tutaj dokładnie tak pokazać, co mam, bo mam bardzo fajne te formy silikonowe i fajne dodatki. I no ta druga półka jest chyba najbardziej ciekawa, bo tutaj mamy też posypki, takie z waf- barwniki w żelu, w proszku. O, coś, czym ostatnio jestem bardzo zajarana, to świeczki, bo nawet tort to też są świeczki. I na przykład takie mega długie, woskowe, z wosku pszczelego świeczki. Proszę, jaka długa i fajna. To są takie, wiecie, wbić to na tort konkret, no ale super. No. Mam taką tylkę jeszcze nieodpakowaną do nadziewania, na przykład, wiecie, pączków. Jeszcze nie nadziewałam nic, a już teraz robiłam bardzo dużo rzeczy. Jakieś takie ptysie na luzie mogłabym nadziać. Wiem, że lepiej przekroić i dać, ale też nadziać bym mogła. Kurczę, nawet moje rogale mogłabym nadziewać, bo przynajmniej bym wiedziała, że nic mi tam nie wyleci, nie? <laughs> Nie, no naprawdę spoko.
Toaleta jak? Kibel tak zwany. Uuu. Jest tu światło, ale nie poręcznie. Nie mogę zrobić tu, albo tu.
W Korei, w Japonii to by nie było, nie?
Woda. Średnia, zimna, ciepła. Luksus. Jaki fajny zegar. <clears throat> Tik tak, tik tak.
No co teraz zrobisz? Tak cała stylowa. Ślicznie tu. Hej.
Te widoki na dach.
Człowiek porównuje do...
Chy. Na dachy i na taką rurę tu jest, taka rura leży. Gdzie to jest tu? O. O, te krzesła takie mamy, tylko że białe. Mmm, piękna pogoda.
Drugi dzień mamy.
Zobaczyć?
Drugi.
O, ale twarde. Co to?
Drugi miodowy dzień. Jak, po, jak policzymy te dni takie, to niedługo miesiąc miodowy wyjdzie.
No do, do czterdziestki jakoś może do chuja.
Może.
Nowy dzień w środku tygodnia?
Zdejmujemy paznokcie, znaczy skracamy po prostu Julki paznokcie i w ogóle nie mówiłam wam jeszcze we vlogu, że Julka ma salon nowy, większy, w ogóle piękny, jest tutaj tak ładnie. Cyprian, zrób jakieś ładne... Zrób, Cyprian, jakieś ładne przebitki, jak tu jest ładnie.
Jestem. Kawkę można, zrób kawę. O, jak naciskasz kawę.
Potrzebujemy dużo, dużo przebi- przebitek.
Że
Że ja siedzący z wami z trzy godziny.
Słodko.
<laughs>
Z łóżka witam, bo wyobraźcie sobie, że się rozchorowałam jakoś w tym szpitalu i tak dalej, wiadomo, trochę y, odporność słabsza po zabiegu i teraz jestem w domu. No wczoraj nie dałam rady nic nagrać, wiadomo. No co ja wam tutaj szczegółowo y, nie będę pewnie opisywać, co, co się działo, ale z jednej strony bym chciała powiedzieć, że uu, to nie było takie straszne i w ogóle luz blues, żeby też tak, no nie wiem, nie straszyć, ale no, no, no nie było. Nie był to najprzyjemniejszy moment w moim życiu. Byłam bardzo zestresowana, aż się tak normalnie trzęsłam momentami z takiego stresu. W miarę szybko to się wszystko udało, także to spoko. Było znieczulenie miejscowe, więc też spoko. No, pobrali pięć wycinków. No i w sumie teraz będę czekała trzy tygodnie na e, wyniki i postanowię, czy dalej szyjkę macicy podcinają. No, więc no jakoś to przetrwałam. Najgorsze, że przyjechaliśmy, przyjechałam do domu, wróciłam i wczoraj już tak w nocy czułam się tak źle i teraz po prostu mam mm, gardło, nos, wszystko tak zawalone, więc się tak w sumie przeziębiłam, no ale ja nie mogę, ja tam chodziłam w takiej kurtce regaty zimowej, ciepłej, przeciwdeszczowej, nie no, ubiór na mój ubiór na pewno nie. Codziennie, w każdy dzień taka koszuleczka, że pod koszulką czy bluzką jeszcze na ramki, czyli taki podkoszulek, tam w majtki wciśnięty, wiecie, żeby wiatr w pleców nie podwiał, jak, jak ubrałam się. Ja się naprawdę dobrze ubierałam, proszę mi tutaj. <laughs> To nie moja wina, no spadła mi ta odporność i momentalnie po prostu za... przeziębiłam się. I ciężko mi się tutaj nagrywa, więc właśnie w łóżku w ogóle nagrywam, rzadko tak macie taki kadr, ale no, no w łóżku tylko dogram wam tutaj ten, to, to zakończenie i, i będzie film, zmontuję go też w łóżku. No cieszę się, że mam to już za sobą, chociaż jeszcze być może będzie coś przede mną. Niestety jeszcze te trzy tygodnie poczekam sobie w takim delikatnym stresie. Akurat na Halloween będą wyniki. Nie, no w ogóle idealny moment. Tak jak my <laughs> mieliśmy ślub trzynastego pechowego, tak tutaj będzie na Halloween wyniki badań. Więc do końca października raczej to będzie taki czas, w którym no zastanawiam się, czy jeszcze nie będę jechała raz do szpitala i wtedy już na znieczulenie ogólne, więc to też takie trochę dłuższy pobyt, bardziej no skomplikowane. Chyba najgorsze jest uczucie po, nie? Bo sam zabieg jeszcze jakoś przetrwasz, a później masz takie bardzo dziwne uczucie, jakby, nie wiem, ja się czułam jak po porodzie. <laughs> Naprawdę jak po porodzie. No ale muszę oczywiście to powiedzieć, no dziewczyny, róbcie cytologię, badajcie się. Jest to bardzo ważne, żeby y, szybko wykryć takie zmiany. Więc naprawdę warto chodzić i do ginekologa, i robić U S G piersi, i no dbać o siebie, bo jest teraz wiele, Jezu, jak ja słyszę, że dwadzieścia lat jakieś babcie nie były u lekarza, wycięli teraz chyba na jajniku jakiegoś guza dwudziestokilogramowego. Mucha mi siedzi na ręce. Okej. Przecież zima. Te muchy i zima. A jeszcze wcześniej w Polsce w tym roku wycięli dziesięciokilogramowego guza. Serio, aż tak źle jest?
No rozumiecie, że też to starsze pokolenie to już ogóle, ogólnie unika szpitali jak ognia, no nie bada się i boi się w ogóle ginekologów, no to jest dla mnie przerażające, przerażające. Namawiajcie wasze babcie, wasze mamy, ciotki, jakieś starsze osoby, że warto się badać naprawdę, bo to jest chore. Dwudziestokilogramowy guz na przykład, przecież waży dwadzieścia kilo więcej. Nie, naprawdę przerażające, no. No ja się badam, jak wiecie, regularnie i właśnie dzięki temu mm, wykryłam, że jest coś nie tak, wykryłam te komórki rakowe już naprawdę w bardzo wczesnym stadium. I cieszę się, bo no, głupio to brzmi, ale jak już się wyleczę, to chciałabym zajść w tą ciążę nadal. Mimo że teraz ta ciąża będzie już obarczona takim, no być może jakimś szwem na szyjce macicy albo jakimś tam już w pierwszej y, ciąży miałam skracającą się szyjkę, no to wiecie, to w tej drugiej, no znowu będę miała taką ciążę, że widzę na Instagramie, że tam te babki na siłowni są i w ogóle ui, yeah. Latam samolotem, bawię się, a ja tak w łóżku będę w łóżku, bo nie mogę się ruszyć, bo to wszystko tam... No, no trzymam kciuki, żeby się udało po prostu zajść tą drugą ciążę. A teraz wracam, e, mam herbatkę i no słyszycie też po głosie, nie? Wracam sobie e, na poduszeczkę. Mieliśmy dzisiaj pomoc z Kaziem, ale Kaziu <laughs> niedługo tutaj wpadnie, a jak tu wpadnie, to, roz-, to już sobie nie, nie będę odpoczywać, a teraz tak trochę spałam, właśnie wyspałam się w sumie, tam tak leżę, no ciężko mi się. Jeszcze rosół tutaj ma wlecieć, jakiś słyszałam, kombinują dla mnie rosołek, dobrze. <laughs> Cyprian mi pomaga. Dobra, no dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Była z wami Zuzia i do zobaczenia za tydzień. Mua!